Dzień dobry. Witam Was serdecznie znowu na moim kanale. Zobaczcie, co się dzieje. Wreszcie mamy zimę. Wreszcie nawaliło mi śniegu tyle, że po prostu masakra, powiem Wam szczerze. Czekajcie. O, dobrze, teraz ustawiłem już dobrze. No i kurde, dojść nie można nigdzie, bo zawalone jest pół metra. Wszystko jest mega zamarznięte. No i dzisiaj będzie taki film o odśnieżaniu. Będę dzisiaj odśnieżał. I tak pomyślałem, że jak dzisiaj będę odśnieżał, to wam to pokażę. Pokażę wam, ile mam śniegu nawaliło, ale zobaczcie, jak fajnie biało, zobaczcie. A, widzicie u mnie z tyłu? Normalnie aż się uginają gałęzie. Słuchajcie, biorę łopatę, bo pasowałoby coś i poodgarniać. No i będziemy dzisiaj działać. A później będę chyba placek robił. Zobaczę, może dla was nagram. To będziecie wiedzieć, widzieć i czuć i zobaczycie, jak fajnie zrobić zdrowy placek, który ma bardzo mało kalorii. Ależ dowaliło śniegu, kurde. Dobra, trzeba by odśnieżyć pierw wjazd. Także zabieram się do roboty. Do roboty. Czekajcie, ustawię tutaj, żebyście mieli wszystko na żywo. O. Założę tylko rękawiczki taktyczne, sportowe i będziemy dzisiaj odśnieżać. Myślę, że na początku zajmę się... O kurde, aż mi sznurek nie chce przejść przez furtkę. Myślę, że pierw się zajmę przodem.
No i dobra. Podjazd mamy odśnieżony. Teraz najgorsze tutaj. Bo to trzeba będzie zrobić tak, żeby można było autem wjechać. To stawiam was tutaj, żebyście widzieli wszystko. O! Co to tak jakoś krzywo jest wszystko? Jakoś i... O, dobra. No i teraz tutaj ten wjazd. Zobaczcie, jak zasypało szklarnię. Trochę tutaj odkopałem wejście do szklarni. Ale zobaczcie, aż się ciemno zrobiło. Ale tutaj chyba tego się nie da zrzucić, a nie chcę po prostu, bo jak jest zamarznięte, nie chcę, żeby popękało. Ale zobaczcie, jak jest ciemno. W ogóle to wiecie co? Zapomniałem właśnie, że trzeba by to podlać. I w sumie wiecie co zrobię? Chyba wezmę po prostu na łopatę, nałożę śniegu i wsypę do tego winogrona trochę. Do tych roślin, bo przecież to też potrzebuje, wydaje mi się, trochę tej wody jeszcze. Także rzucę tutaj trochę śniegu. Wezmę tylko łopatę. Tutaj chyba coś mi się dzieje, że tutaj coś jest nie tak. Zobaczcie, bo tutaj zaczęło mi to gnić. Nie wiem dlaczego. Może też chodzi o wilgoć, wiecie. No bardzo możliwe, że chodzi o wilgoć. No i co, ja tutaj sobie trochę tego śniegu po prostu nasypę. I niech on tutaj sobie topnieje. O. Takie podlanie jakby, wiecie. Zamiast lać wodę, to po prostu wrzucę śniegu. Niech on sobie tutaj stopnieje. I to będzie tak, jakbym po prostu to podlał. O.
Dzisiaj śnieg się bardzo lepi, ledwo co się chce od łopaty odczepić. No ale... O! I to sobie stopnieje. O! Tylko tutaj ta wilgoć taka mi jakaś się zrobiła właśnie. Nie wiem od czego właśnie tutaj w tej sałacie. Kurde. Wiecie co? Nie wiem, czy ja ją po prostu nie wyciągnę stąd i nie wezmę do domu. Nie wiem, okienko nieraz mam otwarte, jak nie pada. Aż dziwne, że to takie się zrobiło. Zaczęło, zobaczcie. No nie wiem. No dobra, winogron podlałem. A raczej podsypałem. No i zobaczymy, co dalej z tego będzie. No, w końcu mam pięknie odśnieżone. Zobaczcie sami. Normalnie można aż zdejmować buty i normalnie w skarpetach wchodzić. Zobaczcie. Zobaczcie, jak pięknie odśnieżone. No daj pan spokój, normalnie. Cud, miód i malina. I ścieżka do domu też elegancko. Także jest git. Także jest git. Zobaczcie, jakie wcinają cały dzień. Wrzuciłem dzisiaj trochę chleba. Bo została mi taka kromka takiego swojskiego chleba pieczonego. I kurde, nawet dzięcioł przyleciał dzisiaj. <clears throat> Taki czerwony, fajny. Nie wiem, czy chyba to jest ten pod ochroną. Może mi się uda, to wam pokażę. A teraz zobaczcie, mam tutaj reklamówkę. I idę. Mam tutaj reklamówkę i idę. O, zobaczcie. Idę po jajeczka świeże. Bo dostanę w prezencie. Także jajeczka jutro wleci. Także widzicie, tutaj cały czas coś się na wsi dzieje. Cały gdzieś, coś z czymś, po coś. O kurde, aż mi ta linka zamarzła.
Dobra, idę po jajeczka i widzimy się za chwilę. A wy w ogóle jak tam w ogóle? Wy też macie skądś tam jajka wziąć, czy kupujecie w sklepach? Ja to lubię takie swojskie. Dobra, widzimy się za chwilę.
Zobaczcie, do budki zawitał nawet dzięcioł. Nie wiem, czy będzie widać. Widzicie? Ale ma piękne kolory.
Ale podobno od poniedziałku ma być już dużo lepiej. Po prostu ma być cieplej. Podobno mówili, że ma być 15 stopni. Nie wiem, ile w tym prawdy. No nie wiem, zobaczymy. Sobie tą łopatę, albo nie, tą łopatę wezmę sobie tam bliżej drzwi. Bo jakby trzeba było coś odśnieżyć z tamtej strony, to myślę, że tak zrobię i wezmę ją tam. Jeszcze tylko narąbać drzewa, bo później będzie mi się chciało to robić wtedy, kiedy będzie padał śnieg albo deszcz. Więc po prostu ja sobie tutaj naszykuję i narąbę sobie drzewa. Dobra, to idę rąbać, widzimy się za chwilę. A teraz uciekam do domu, bo kurde, powiem wam, że jest zimno i mi się trochę przemokło w butach. Ja uciekam na herbatkę. Zobaczę może w tym filmie albo w następnym sobie upieczemy albo nakręcimy coś w domu, jakiś placek albo coś. Bo tu na dworze to tylko w sumie odśnieżanie nam zostało. Także w razie czego żegnam się z wami. Dzięki, że jesteście i do zobaczenia. Cześć.